Siemane maneczko widzowie! Jako że wakacje już pełną parą tutaj hulają, a wy na pewnie jakieś wycieczki pojechaliście, zazdroszczę wam trochę, to część z was grać tylko może na telefonie. A tak się składa, że dzisiaj nowy sezon w Clash Royale, wakacyjny sezon. Więc ja pomyślałem, jakoś dawno Clasha już nie było z 3 miesiące, to że ja nagram i pogramy i zobaczymy co nowego. Jako że wy zawsze lubicie, kiedy ja Clasha nagrywam, a Fortnite już wam się chyba ostatnio troszeczkę nudzi, to mała umowa, wy pod tym odcinkiem stawiacie dużo łapek w górę, ale tak naprawdę dużo. Piszecie w komentarzu, w jaką gierkę mobilną chcielibyście, żebym nagrał, albo więcej Clasha na przykład, i ja to robię, więc prosta umowa. A no i subka jeszcze możecie z dzwoneczkiem kliknąć, będę mega, mega wdzięczny. W tym karnecie na 10 poziomie mamy skinka do wieży, który jest naprawdę mega fajny. Ten skin, jeżeli się nie mylę, jest z gry Boom Beach, czy to jest inna gra Supercella? Tak ona się chyba nazywała. Na 20 mamy emotkę Brawlera, Bowlera, Bowlera. Z Brawl Stars mi się pomyliło. Tak się prezentują wszystkie te rzeczy, teraz nie pozostało nic innego jak ten karnet kupić. No i mamy Pass Royale już należy do mnie, a przy okazji odblokowały mi się już wyższe poziomy, bo teraz chyba jeden poziom na jeden dzień się odblokowuje, co jest troszeczkę dziwne, jeżeli nie macie karnetu. Jako że ja już troszeczkę grałem dzisiaj, żeby się przygotować, to otwórzmy sobie jakieś skrzyneczki, które nam tutaj wypadły i zobaczmy, co tam ciekawego będzie. Jakieś wild karty, elektrospirity, mortary i battle healery. Nowe dziwne rzeczy tutaj są ciągle. To jeszcze jedna na dobry start tutaj rozgrywki. 1100 golda, 2 gemy, goblinki, batsy. Epicna karta, epicka Electro Giant. I to dopiero pierwszy raz go odblokowałem. To ciekawe, nawet o tym nie wiedziałem. I Wizard. Dziękuję. W tym momencie w gierce mamy specjalny challenge i jest to Elixir Marathon, Ramp Up Challenge, do tego Double Elixir Challenge, Triple Elixir Challenge i aż 7 razy Elixir Challenge. Jak widzieliście, pierwszy już udało mi się wygrać, takim oto deckiem grałem, po to, żeby go przetestować, a teraz lecimy na ten drugi, zobaczymy, czy nam wyjdzie. A do wygrania nowa karta, która nawet nie wiem, czym jest. Mogę sprawdzić, jak to się nazywa? Czekajcie, ja muszę sprawdzić, co to jest za karta. Gdzie ja to znajdę? Goblin Drill. Jeszcze nie udało mi się znaleźć, ale jak widzicie, ona gdzieś tam leci pod ziemią, potem wierci i to zadaje damage to wiercenie? Nie, po prostu z niej raz na jakiś czas wychodzą goblinki, a jak się rozwali, to znowu goblinki. Ty, to jest całkiem mocne. No dobra, ale koniec gadania, spróbujmy coś wygrać na Double Elixirze. Mój deck jest dość spamerski, dlatego tak zamierzam nim grać. Na takiego, na jakiego przystało, zamierzam nim działać. No i mam nadzieję, że jak najwięcej tego damage'u będziemy w stanie wsadzić kolegom. Chociaż to może być pewien problem, bo widzę, że kolega ma chyba dość podobny deck do mnie, może nie jakoś ultra podobny, no ale dość podobny to z pewnością. I czy ja będę w ogóle w stanie go teraz tutaj jakoś zatrzymać przez to, że on tak skacze? No nie, ale Wizard to jest najgorsza karta, która od zawsze mnie wkurza i to tak od 50 lat. Typ jednym Mega Knightem zbił mi praktycznie całą wieżę, a żeby tego było mało, ma jeszcze Pekkę i co z tego, że ma Pekkę, on...
Widzowie, wiecie co? On nie ma oczywiście karnetu, więc on nie może resetować swoich gier, dlatego uznajmy, że ja to tak z dobrego serca mu oddałem tą gierkę. Ja przestaję już grać, wywieszam białą flagę i uznajmy, że faktycznie to nie, że po prostu przegrałem, tylko dałem mu wygrać, bo ja mogę sobie zrestartować. Więc przejdźmy do kolejnego meczu. Mam dużą nadzieję, że zagramy ten mecz troszeczkę lepiej, ale ja już tutaj kolejny błąd chyba popełniam. Może nie jakoś tak totalnie. Nie, w sumie naprawdę nie jest w tym momencie jakoś źle. Mini Pekka, to będzie wkurzające, oj będzie, dlatego tutaj Mega Knighta chyba musimy puścić. No i jako tako udało się to wszystko tutaj rozwiązać, chociaż on oczywiście też swoje wrzuca nam do... nawet nie wiem, jak to nazwać znowu. Mecz na razie z tych mniej ciekawych. Po prawej co prawda obiliśmy wieżę dość mocno, ale niewystarczająco mocno mi się wydaje, niestety. Więc no tutaj teraz i po lewej, i po prawej stronie mamy dość poważne problemy. Ja chyba jednak źle wybrałem tego fokusa, więc ja wieżę mam już obite dwie naprawdę mocno i w tym momencie musimy się jakkolwiek przed tym wszystkim tutaj obronić, bo zacznie się robić ultra, ultra, ultra nieprzyjemnie. Kolega przeprowadza naprawdę potężny atak w tym momencie i moja wieża niestety dostała dość mocno ta po lewej stronie, a ja całą swoją ofensywę tak naprawdę musiałem również na tą lewą stronę przerzucić i mimo tego, że nadal nie do końca wiem, jak to wszystko tutaj rozwiązać, no to jednak jakoś muszę. On tą moją wieżę ma bardzo szybko i bardzo łatwo w sumie do porobienia. Ja aż takiej przewagi tutaj nie mam. Tutaj Zap jeszcze musi wejść na TT. 9 sekund, jeśli będę w stanie obronić swoją wieżę po lewo, a powinienem być w stanie, to jakoś to udało się wygrać, ale ten mecz był naprawdę ciężki, więc teraz lećmy do kolejnego meczu. Ty, ja nie wiem, czy wy zauważyliście, że tutaj sobie tacy giermcy śpią na tej mapce i nawet archerka i goblinki. Całkiem fajna ta mapka, nie powiem, że nie. Musimy się jakoś obronić. Eliksir golem, czy to może nam pomóc? Wydaje mi się, że jak najbardziej. Ja niestety tracę eliksir, ale tutaj tą prawą wieżę obiliśmy naprawdę bardzo mocno. Tam idzie Sparky. Sparky będzie sporym problemem i to bardzo sporym problemem, tylko co ja mogę na tego Sparkiego poradzić? Niestety nie do końca już nawet wiem, więc muszę po prostu jakoś się bronić. Najpierw chyba zrobię tutaj Zapa, potem zrobię tutaj Mega Knighta, żeby to on to bił wszystko. I no jakoś musimy się bronić, ale te bronienie chyba nie za bardzo nam wychodzi, widzowie. Oj, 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 oj. Ty, no jakiś potężny ten deck jest, widzowie. Ja naprawdę nawet nie mogę zbytnio nic tutaj zrobić na to, co on tutaj robi. On nie dość, że sparkuje, nie dość, że ma tych mnóstwo tych golemów i po prostu sobie idzie po moją wieżę. To jest chyba najbardziej spamerski deck, jaki ja widziałem od dawna w tej gierce. Ja powiem wam szczerze, sporo przegranych dzisiaj jest, to prawda, ale ja chcę tym zagrać.
To jest potężne! Ja totalnie nie wiem, czy ten deck jest jakkolwiek dobry, ale zmiótł mnie z powierzchni ziemi, dlatego chcę go spróbować. Plan na atak jest prosty. Stawiamy szybko golema, szybko wszystko za nim i wygrywamy gierkę. Tak przynajmniej wyglądało to w tej poprzedniej gierce, w której rozwalili nas totalnie mega mocno i ja wierzę, że w tej zadziała dokładnie tak samo. Wiecie co, nawet nie będę się przejmował Hog Riderem po drugiej stronie, ja po prostu lecę, ja po prostu lecę szybko, ja po prostu lecę mocno i ja po prostu wygrywam. Taki jest plan, nawet tutaj Rage'a rzucam, proszę, atakujcie, wszystko tam róbcie, widzowie. Kolejny eliksir golem stawiam, kolejne ataki, lecimy, nie zatrzymujemy się, Sparki ostro tam nawala we wszystko. Ty, to wygląda, jakby to naprawdę mogło jakkolwiek działać. Nie wiem, czy jakoś mocno działać. Sparki uderzy w... Nie, nie uderzył niestety. Ale eliksir golem działa, eliksir golem niszczy tam wieżę. Widzowie, ten deck jest potężny. Jeżeli gracie ten challenge, wiecie już, czym warto grać, wiecie już, jak grać, Rage'a rzucamy <laughs> i po prostu się wygrywa sama gierka. <laughs> Kolega tylko kurczakować może i ja potwierdzam, potężne to jest. Dosłownie potężne. Zero skilla wymaga. Dla mnie idealne. Wiemy już, jak to ma działać, spróbujmy zrobić to po raz kolejny. Nie wydaje mi się, że to zawsze będzie działać, to na pewno, ale raz na jakiś czas myślę, że się uda. Tylko fajnie też by było mieć po prostu odpowiednie karty na początku. A czy to są odpowiednie karty? Chyba nie, bo tutaj Electro Dragon, ale to nie zadziała zbyt dobrze. Mogę to jeszcze odciągnąć tornadem, ale okej, udało się w czas odciągnąć. To akurat dla mnie bardzo dobrze. Eliksir Golema jeszcze postawimy w tą stronę, bo czemu by nie? No i co? Trzeba atakować, trzeba działać, trzeba iść, trzeba spamować. To jest nasze najważniejsze zadanie w tym wypadku, żeby po prostu dużo spamować, mocno spamować i wygrywać. Proszę, Rage'a wam jeszcze rzucę, lećcie, atakujcie, wygrywajcie. Jakie to jest potężne, nawet bez Sparkiego. Zobaczcie na to, tak naprawdę on wyłonił wszystko, co miał, po to, żeby nic w sumie się nie stało. A pamiętajcie, że on dostaje double elixir za każdym razem, kiedy mnie zabija, czyli nawet więcej niż double elixir, więc no, a jest to potężne, zwłaszcza jeżeli uda wam się tego Sparkiego z tyłu postawić, chociaż jest to odrobinę zależne od tego, co dostaniecie faktycznie na starcie, bo jeżeli karty wam się nie ułożą, no to zbyt późno przeprowadzicie ten atak, ale jak widzicie, dwa mecze od tak wygrane. No ktoś, kto wymyślił ten deck, miał naprawdę łeb na karku. Nam w challenge została ostatnia walka do wygrania o Drilla, takiego tutaj, a ja dzisiaj już aż 7 tierów odblokowałem, to naprawdę sporo. Ale to co najważniejsze, trzeba zrobić wróżbę przed meczem, czy nam się uda otworzyć skrzyneczki, to najbardziej lubimy. Mortar, Cannon, Epic, Bowler, całkiem spoko i trzy muszkieterki znowu, już chyba dzisiaj dostałem. I dostałem jakąś książkę, Book of Books. I nie mam pojęcia, co to robi, bo to moja pierwsza taka, więc napiszcie mi w komentarzu. I skrzyneczka, kolejna, 1000 golda, 2 gemy.
Okej, rerowa, wild karta rerowa, aż 12 takich, to się przyda. Royal Rekruci, Tesla i Giant Skeleton. No kiedyś tą legendę muszę dostać. Początek naszego odcinka to było głównie przegrywanie. Teraz wydaje mi się, że idealnie nam się złożyły wszystkie karty, które mogliśmy dostać. On też ma Teslę. To akurat jest dość ciekawe, ale tutaj zobaczcie, jaki piękny fireball wleci. Chociaż to nie był najpiękniejszy, jaki mógł być, bo... Oj, to nawet był taki dość zły fireball, bym powiedział. Nie był on najlepszy wcale, a niestety. No ale dobra, lećmy z tym, co mamy. Spróbujmy wygrać jakkolwiek, ale my kontrujemy tą... Ja nawet nie pomyślałem o tym, że my tą Teslę kontrujemy potwornie. Przez to, że mamy Elektrodragona. Ej, to naprawdę jest mega spoko i typo, mimo tego, że ma znowu złote levele kart, no to my będziemy go karali, wydaje mi się, że dość mocno, może nie jakoś prędko, ale będziemy tutaj robili swoje i to my będziemy prawdopodobnie obijali znacznie, znacznie więcej niż kolega będzie obijał nas. Przynajmniej taki jest plan, taka jest nadzieja i zobaczmy, czy tak faktycznie będzie. Okej, tutaj przeprowadzamy atak, jego Tesla bije nam te eliksir golemki, no ale my też jesteśmy w stanie cały czas coś obijać i oczywiście z naszego ataku dużo więcej zostaje koledze na wieży i powiem wam szczerze, tutaj nawet ciężko jest to komentować, bo to jest totalnie, totalnie miażdżenie rywali. Jestem ciekaw, czy ten tekst sprawdzi też na wyższych poziomach. Wydaje mi się, że może. No ale my wygrywamy kolejny mecz bardzo szybko i w sumie dobrze, że przegrywaliśmy na początku, bo ten odcinek inaczej trwałby z 2 minuty. No i udało się, Goblin Drill jest dla mnie, to jest epicka karta, nawet o tym nie wiedziałem. To jest mój pierwszy, znaczy pierwszy raz ją dostałem, odblokowałem, więc dziękuję. No a co, ja bawiłem się naprawdę wyśmienicie, uwielbiam wracać do tych gierek po jakimś czasie. Teraz mam ochotę grać, więc pewnie na dniach pojawi się jeszcze kilka odcinków. Wy jeżeli dotrwaliście do tej części, to napiszcie Goblin, no bo dostaliśmy Goblin Drilla, a ja już nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!